Słucham?
Modest.
Cześć.
To jest Modest. Modest nie do końca pamięta <laughs> o sobie. Dzisiaj porozmawiamy o wielu rzeczach związanych z kulturą. Kulturą w szerokim rozumieniu, bo to będzie i śpiew, i będzie też granie aktorskie, i będzie też taniec. Tańca chyba nie ma.
Będzie. Będę też tańczył, tak.
Będziesz też tańczył. To może zacznijmy od tańca, od końca. Gdzie będziesz tańczył? I nie mów, że na Mazowieckiej.
<laughs> Na Targówku. Na Targówku mieszkaniowym znajduje się Teatr Rampa.
Mhm.
Od lat wielu, teatr muzyczny. I zostałem tam zaproszony przez Michała Walczaka, obecnego dyrektora tego teatru, Marcina Januszkiewicza, mojego przyjaciela, i Joannę Drozdek, która będzie reżyserowała, reżyseruje w zasadzie już w tej chwili wersję musicalową, sceniczną kultowego, znanego serialu 40-latek.
Mhm.
No i Stefan Karwowski w mojej osobie ruszy nogą, będzie tańczył.
To ty. A raz ruszy, czy będzie jakieś takie ciągłe ruszanie nogą?
Bardzo niechętnie, więc będzie taki moment, w którym nasz bohater się przełamie i będzie starał się ruszyć tą nogą nie tylko raz.
No tak. Rozumiem. Z tego, co wiem, nie jest to wersja, tak jak teraz się współcześnie robi, uwspółcześniona wersja tego, co było 50 tysięcy lat temu, czyli teraz Neandertalczycy budują pięściaki, ale iPhone'em.
Tak. Nie, nie mamy iPhone'ów. Telefon na kablu z wykręcaczem, czyli coś, co będzie zupełnym nowum dla dzisiejszych pokoleń.
To prawda.
Spektakl jest stricte retro. Wracamy do lat 80., do 70., 80., które w pewnym sensie przypominają nasze czasy, co mamy nadzieję na jesieni się znowu zmieni, ale póki co jesteśmy trochę jakby w tamtym systemie, jeśli chodzi o rządzących.
Czyli mówisz, chodzi o absurdy.
No.
Tak coś czułem.
No i także spektakl będzie retro. To też jest, to retro jest dosyć modne dziś.
No jest, tak.
Bo mój wąs i moja stylizacja teoretycznie jest retro, a jest współczesna.
Ludzie zaczynają się tak ubierać takie... Tak. No teraz ludzie też tak chodzą trochę po Warszawie, tak lata 20.
Tak.
Na powstańca.
Tak. Ostatnio nawet słyszałem, że jestem retro. Że w ogóle ja jako Modest Ruciński jestem retro.
Jako człowiek. Okej. Ale to jest taki eufemizm, żeby ci powiedzieć, że jesteś stary, czy jak? <laughs>
Nie.
<laughs> Nie, znaczy podobno osoba, która to mówiła, powiedziała to z pewnego rodzaju wzruszeniem. Nie wiem właśnie, czy z powodu przemijalności, czy to retro budzi taki rodzaj wzruszenia, melancholii i takiego tęsknoty za tym.
Pewnie tak. A co ciekawe, co by znaczyło, jakby dziś powiedział, że jesteś vintage.
No nie?
Ile możliwości.
Jeżeli byłbym vintage, no to musiałbym się jeszcze jakoś konserwować, nie?
I twoja wartość wzrosłaby z czasem.
Mam nadzieję, że już wzrosło.
Że cały czas do góry, tak?
Tak.
Okej. 40-latek to bardzo specyficzny pogląd na rzeczywistość, nie tylko polską, ale też po prostu Polaków, politycznie, społecznie i tak dalej. Mówiłeś, że widzisz wiele takich paralel pomiędzy tym, co się dzieje teraz, a działo się kiedyś. W jaki sposób, bo to jest musical, więc na pewno nie jesteście w stanie tych kilku sezonów wziąć na tapet, więc jakiego to rodzaju tam artystyczne wybory zostały dokonane?
Stefana Karwowskiego spotykamy w sytuacji, w której oczywiście poprzez przypadkowość, zbieg okoliczności, Stefan zostaje postawiony w sytuacji, kiedy musi wystąpić na festiwalu w Opolu.
Jak zazwyczaj bywa w życiu każdego człowieka.
Tak. Każdy w życiu raz albo ma takie marzenie, albo ma sen, albo po prostu musi wystąpić w Opolu. I ja jestem tego najlepszym przykładem. Po prostu tak?
Mi się udało wymigrać w zeszłym roku. Tak.
Mi nie. I jak miałem 19 lat, musiałem wystąpić na festiwalu w Opolu w koncercie debiut. I dziś wracam do tego tematu. Stefan Karwowski musi pojechać do Opola i obwieścić narodowi, czym jest wpływ doświadczonych i ludzi pracy, inżynierów budujących trasę łazienkowską.
Mhm.
Zresztą to jest kolejna paralela, ponieważ trasa łazienkowska jest dziś remontowana, o czym Stefan Karwowski już wiedział, budując tę trasę.
Wciąż jest budowane.
Kiedy Marek pyta go, tato, co będziesz robił następnego po trasie łazienkowskiej? Dworzec centralny. A co potem? A potem, synu, będziemy to wszystko remontowali.
To prawda. To prawda. No, ja jestem wielkim fanem skończenia trasy Łazienkowskiej, bo mieszkam za mostem, <laughs> więc jeżeli moglibyście przyspieszyć ten proces, to byłoby super.
Byliśmy na placu budowy, rozmawialiśmy z ekipą. Nie ze wszystkimi, w zasadzie z mniejszością można się dogadać, ponieważ pracownicy są napływowi, ale kiwali głowami, więc jest nadzieja.
Rozumiem.
Trzymam kciuki, żebyś mógł spokojnie przejechać. Ja zawsze robię objazdy.
To, a czasami nie da się, niestety.
Jeździ metrem, jest druga linia.
Też można tak.
Ja na Targówek Mieszkaniowy, ja jeżdżę metrem.
Rozumiem. Drugi aspekt twojej twórczości artystycznej jest aspektem muzyka.
Mamy taniec i teraz muzyka.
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 Muzyka, projekt 11, który w ogóle jestem trochę skonfundowany, więc może mi wyjaśnisz, jakie jest teraz wasze tempo rozwoju, bo 11 ma już kilka dobrych miesięcy, jeśli nawet nie lat.
No już ma ponad rok.
Tak. Więc, a jest to jednak coś, co nadal jest świeżego w waszym repertuarze.
Już ma ponad rok. Mam nadzieję, że zawsze będzie świeży. No, sytuacja polega trochę na tym, że zarówno ja, jak i Bieryt jesteśmy przede wszystkim aktorami.
Mhm.
Ja mieszkam w Warszawie, Bieryt mieszka w Krakowie i w tych teatrach, w tych miastach gramy, co nam troszeczkę przez no po prostu duże zapracowanie uniemożliwia częstsze koncertowanie, spotykanie się i tworzenie. Ale nie wyklucza zupełnie, wobec czego skupiliśmy się nad tym, żeby wydać tę płytę.
Mhm.
Zależało nam na tym, żeby to jakoś udokumentować, oddać, bo też było takie zapotrzebowanie ludzi, którzy przychodzili na nasze koncerty lub słuchali tego w internecie. Z projektem 11 i w ogóle z naszą twórczością wiąże się pewnego rodzaju nasza bezkompromisowa umowa, że nie idziemy tutaj na żadne półśrodki, żeby się, powiedzmy, czemuś przypodobać lub pójść jakąś drogą, która będzie bardziej sprzedawalna.
Mhm.
Ta dziedzina jest jak gdyby taką naszą, zupełnie naszą bańką i tak jak ona dociera, jak ją powietrze poniesie, jak przechodzi z ludzi do ludzi, tak sobie istnieje, co pozwala nam być po prostu wolnymi w tej twórczości. Bardzo byśmy chcieli, żeby nasza twórczość była szerzej znana i rozpowszechniana, ale myślę, że to sobie po prostu przyjdzie. Wobec czego płyta 11 jest, można ją zakupić, można jej wysłuchać na wszystkich możliwych portalach muzycznych i zakupić ją również w sklepach, dobrych sklepach muzycznych, jak to się mówi.
Mhm. Dobry, bo w tych słabych nie ma.
Mhm. Ale bo zapytałeś, co teraz i co dalej. No więc tak, Bieryt zagrał w spektaklu 89, 1989, już kultowym i znanym spektaklu. I tam się nauczył rapować. Współpracując z Łoną, z Weberem. Ja się nie dziwię, że chciał się tego nauczyć i przepadł w to. I w pewnym momencie mówi mi, dostał ode mnie tekst i przysłał swoją wersję, ale zarapowaną. I powiedział mi, słuchaj, potrzebna jest trzecia zwrotka i zacznij pisać trzynastozgłoskowcem.
No to napisałem i w tej chwili powstały już dwa utwory w takiej wersji rapowej, więc Bieryt Ruciński rapują, ale oczywiście też śpiewamy.
Mhm. A macie jakieś takie nowe ksywki w związku z tym?
<laughs> Nie, nie, ale możemy coś wymyślić.
DJ Bieryt, MC Modest, MC Modzio.
MC Modzio. Nie, o, <laughs> zapraszamy tędy.
Jak smakuje gościnność?
Nie, nie mamy, ale możemy zrobić taki plebiscyt. Może ktoś ma jakieś pomysły.
No właśnie tak chciałem zasugerować, że rapsy to jest dobry pomysł, no bo rapsy na topie. A tu okazuje się, że ty jesteś już przed moimi myślami nawet.
No. Tak?
No, wykraczasz.
O. No mam nadzieję, że tylko nie zbłądzimy gdzieś, wiesz.
Ale to będzie w takim razie, bo wasza muzyka jest taka właśnie poetycka, powiedzmy sielankowa w pewien sposób, a w pewien sposób taka właśnie czasami melancholijna, powiedziałbym, refleksyjna.
Mhm. I refleksyjne.
A rapsy to jednak mają taki, przynajmniej z tego co ja zawsze tak myślałem o nich, że mają taki mocny przekaz prosto w ryj.
I trochę tak jest w tym wszystkim, co powiedziałeś, tylko że bardziej w ryj.
A jeszcze bardziej w ryj.
<laughs> Tylko że bardziej w ryj, a w zasadzie bardziej w serce. Jeden z tekstów jest to moja adaptacja jednej z notatek Rilkego, więc mamy tutaj potęgę poezji, przełożoną trochę na rap i dotyczy serca, miłości, wyborów, jakiejś postawy w życiu.
Mhm.
Drugi utwór, który powstał, jest utworem troszeczkę takim naszym rapowym Bohemian Rhapsody, przedstawiającym, w jaki sposób powstają nasze rzeczy, więc jest ta opowieść, a to wszystko jeszcze jest ze szczyptą naszych nowych doświadczeń, ponieważ no, muszę tutaj powiedzieć nieskromnie, staliśmy się surferami.
Okej.
Nie po sieci, takimi surferami.
W sensie z deską i blond włosy i tak dalej?
Tak, tak.
Okej.
Ja staram się jak najwięcej chodzić po słońcu, żeby te włosy rozjaśniały.
Rozjaśnić.
Opalam się, chodzę na solarium i no, staram się utrzymać. Zrobiłem sobie tatuaż, wiesz, takie rzeczy.
Rozumiem.
Jesteśmy surferami, w związku z czym próbujemy się utrzymać przez chwilę na fali.
Okej, okej. A gdzie surfujecie?
Słuchaj, <laughs> ja surfowałem w Maroko i tam się nauczyłem surfować. Bieryt na Sri Lance, ale
A, rozumiem, to światowi państwo tutaj widzę.
no wiesz, to jest dzisiaj dużo tańsze niż surfowanie w Polsce. No ale Bieryt dotknął...
Ogólnie życie w Polsce jest bardzo nieopłacalne.
No bardzo, ale nas stać, prawda?
Dokładnie tak.
Jesteśmy tu, więc... <laughs>
Mieszkamy w kartonach. <laughs>
W tych, jak to się mówi, mieszkaniomaty, tak? Teraz są paczkomaty i teraz mają być takie mieszkaniomaty.
A, tak, nie no, paczkomat. Że po prostu wchodzisz do takiej szuflady.
Wchodzisz, tak, wpisujesz QR kod i on ci tam punk, otwiera i sobie...
A ile potrzebujesz więcej rzeczy tak naprawdę?
Nic, nic w zasadzie już teraz jest ciepło, spokojnie.
Żeby się przespać. Na plaży można spać.
Można spać. I Bieryt doświadczył surfowania na Bałtyku, ja jeszcze nie, ale no, byłem na desce już w tym roku, tylko takiej ratowniczej z Erki przez 4 godziny. Miałem mały wypadek, ale no, deskę mam odhaczoną w te wakacje, więc następny wyjazd jest już
O. Okej. Ale przeżyłeś?
Cały czas się nad tym zastanawiam, co mnie spotkało i chyba to, co jest, to jest wciąż życie, ale pewności nie mam.
No, ja jestem pewny co do swojej świadomości, ale może to też jest wpojone we mnie.
Tak?
Jestem częścią twojego snu. <laughs> To tak, mamy dwa odhaczone, to teraz może porozmawiajmy o aktorstwie, choć aktorstwo było też w musicalu, na pewno.
Tak.
Co teraz się dzieje u Modesta Rucińskiego, jeżeli chodzi o udawanie innych ludzi?
Jeżeli chodzi o moje życie człowieka z kartki, to właśnie spotkałem się, ukończywszy lat 44, z młodszym ode mnie Stefanem Karwowskim, co już brzmi paradoksalnie.
Mhm.
No, nie wiem, oglądałeś kiedyś kultowy serial, więc Stefan Karwowski no, nie wydawał ci się jednak tym
Tak, tak, leciało gdzieś tam. No, wiesz, dzisiaj 40 to 30 i tak dalej, nie?
superbohaterem takim. No o to się rozchodzi, to się troszeczkę przesunęło, ale tak. Więc słysząc motyw, znany motyw muzyczny 40-latka od takiego, później takiego, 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 później studiowałem, a moją opiekunką była Anna Seniuk, czyli serialowa Madzia. Później dotknąłem współpracy z panem Kupczyńskim, a dziś gram Stefana Karwowskiego. Znaczy będę grał. Premiera jest 15 września w Teatrze Rampa i to jest ten mój pierwszy projekt aktorski po rozstaniu się z Teatrem Dramatycznym, nad czym ubolewam, ale ubolewam raczej nad tytułami, które już nie będą szły.
Mhm.
Wzdycham, bo to taki trudniejszy temat. No, nie ma już Człowieka z La Manchy, nie ma już Tadeusza Kantora w sztuce intonacji, nie ma MC w kabarecie.
Mhm.
No ale na szczęście pojawił się Karwowski, a od przyszłego sezonu i no tutaj jeszcze nie mogę za dużo zdradzić, bo nic pewnego, czekam na listy obsadowe, ale sam Andrzej Seweryn zaprosił mnie do Teatru Polskiego i tam się możemy spotkać, więc tam serdecznie zapraszam.
Rozumiem. A taki ekran mniejszy lub większy?
Ekran mniejszy lub większy. W tym momencie tworzy się serial Prosta sprawa. O, tak, prosta sprawa i tam będę kreował jedną z postaci, która jest motorem napędowym dla głównych postaci, ale to chyba dopiero na platformie Netflix za czas jakiś.
Prosta sprawa. Rozumiem. Kojarzę.
I jest jeszcze w planach jeden muzyczny film, więc też połączenie w zasadzie wszystkiego, ten taki triple aktorski.
No tak.
Śpiewam, tańczę i recytuję.
Jeszcze jakbyś miał pacynki, to już totalnie.
Może tak być, bo rzecz dotyczy trupy teatralnej. Trupy teatralnej i to jeszcze z czasów dawnych, z ubiegłego wieku, która to trupa teatralna pojawia się w czasach dzisiejszych i zobaczymy, co tam się będzie działo. W każdym razie jest bardzo fajna postać do zrobienia i bardzo cieszę się na tę przygodę i czekam na nią.
Jasne.
Jesienią mają ruszyć zdjęcia.
Dobrze. Czyli co? No, czyli możemy cię zobaczyć na YouTubie, możemy cię zobaczyć na Targówku i możemy cię zobaczyć w internetach niedługo.
Tak. Niedługo w internetach, można posłuchać na wszystkich Spotify'ach, YouTubach i tak dalej.
Tylko na dobrych platformach streamingowych.
Na dobrych platformach streamingowych z dobrą jakością. Ta druga platforma ma teraz jeszcze podwyższoną jakość, więc bardzo polecam, bo siedząc nad aranżacjami i nad nagraniami, zależy nam na tym, żeby to jednak
A, no tak. Tak, jak ściągniecie z torrentów, to będzie gorsza jakość, taka jest prawda.
po prostu. I zwłaszcza jak prześlecie sobie tymi wszystkimi aplikacjami, które też niszczą jakość, to nie jest dobry pomysł.
Tak, tak. Ogólnie nielegalne rzeczy są nielegalne.
Ale lubimy je, nie?
<laughs> No kiedyś się nie dało inaczej, no to jest sentyment.
No.
W każdym razie możecie zobaczyć Modesta w wielu odsłonach, w wielu miejscach i w wielu sposobnościach. Dzięki, że wpadłeś do nas i cóż, jeżeli wiesz, będziesz chciał kiedyś jeszcze podejść, zagadać, powspominać stare dobre czasy, to jesteśmy tutaj.
Ja również się cieszę. Słuchaj, mamy ze sobą dwie dobre rozmowy, czeka nas trzecia i jak u Chaplina coś się musi wydarzyć, żeby nie było nudno.
Dokładnie tak. My tu siedzimy cały czas jak coś, nie?
Cały czas?
Cały czas. No ja nie mam mieszkania, więc jakby gdzieś musimy się koczować.
A, okej.
Nie, więc jakby...
Dobrze, no to przyjdę. Potrzebujecie czegoś? Coś wam przynieść?
I pralka, no coś takiego.
Pralka. Dobrze. Ja mogę wam przeprać jakieś rzeczy.
Nawet może być taka ręczna. <laughs> Masz takie fajne retrociuchy, to może...
<laughs> Możemy się też powymieniać, wiesz, to właśnie na tym to polega.
Dokładnie tak. One będą im starsze, tym będą bardziej wartościowe.
Tak.
Fajne, znoszone. Wiele potów to przeszło.
Tak. No mam nawet, wiesz, takie okulary retro, jeżeli...
Lekko retro.
Proszę.
A, dziękuję.
Bo wiem, że ty lubisz.
W takim razie do zobaczenia w następnym odcinku.
Do zobaczenia.